Witam po raz kolejny w mojej aktualizatorni tabletów. A dzisiaj klient podesłał mi 10-calowy tablet firmy Samsung, a dokładnie model GT N8000. Poprzednio śmigało to na Androidzie 4, a teraz zalicza spory upgrade systemowy. Wjechała sobie nakładeczka LineageOS numer 19 z Androidem 12 na pokładzie. Trafił mi się znowu niewymagający klient, więc za dużo tych aplikacji do zainstalowania nie było. Ale tak pokrótce można zobaczyć, kartę SIM wykrywa. Nawet latareczka sobie działa. Pyk, pyk. O, pyk. Spotify, zobaczymy, czy działa. Śmiga na klik. Mamy tu normalnie obsługę gestami, jak już w tych nowszych Androidach. Sklep Play mamy też najnowszy zainstalowany. Wszystkie tam dostępne aplikacje możemy sobie wrzucić. Tu nie będę tej aplikacji uruchamiał. Tu mamy normalnie przeglądarę. Tym razem wrzucimy sobie Interię, a nie WP, jak to bywa w moich filmach. Chodzi to na klik, no. Przypominam, że ogarniam też inne tablety, więc można podrzucić, nie ma problemu. Na ten tablecik możemy jeszcze wrzucić Androida 13, ale na tą chwilę jest to wersja wydana na rynek amerykański i Google Play ma tam jakieś problemy, żeby działać stabilnie. No to się nawet fajnie prezentuje. Możemy sobie dowolnie spersonalizować tablecior. Tyk, tak to wygląda. W sumie co tu dużo gadać. To by było na tyle. Pozdro.